Dlaczego warto jest utworzyć takie meta tagi? Dlatego, że gdy ktoś wpisze frazę kluczową do wyszukiwarki Google, to pojawi się właśnie odpowiedni tytuł i opis, który my ustawiliśmy, a który nie wyszukiwarka Google dopasowała sobie samodzielnie, automatycznie na podstawie swoich preferencji. My możemy to ustawić i wtedy wygląda to tak, jak należy, dbając też o to, żeby tytuł zawierał długość do 70 znaków, a opis do 150. Wtedy wygląda to bardzo dobrze. Gdzie możemy wprowadzać ustawienia na temat tych metatagów, czyli tytułu i opisu? No oczywiście w kodzie strony, na przykład w sekcji head, posługując się odpowiednimi znacznikami. No i tutaj widzimy chociażby title czy też description i pojawia się odpowiedni opis, więc możemy tutaj poszperać w kodzie i wstawić takie informacje, nie tylko na stronie głównej, ale też na wszystkich podstronach. Jeżeli mamy stronę opartą na WordPressie, to warto jest wykorzystać wtyczkę Yoast SEO i w opcji wyszukiwarki jest możliwość wprowadzenia odpowiedniego tytułu SEO i opisu. W przypadku strony głównej i wielu innych stron, czy też artykułów, które mamy na WordPressie, to wystarczy taką stronę czy artykuł edytować, następnie zejść na sam dół i tutaj uwzględnić możliwości tej wtyczki, edytuj i wprowadzamy tytuł SEO, a następnie opis zapisujemy.